Chodź, kochany psie. Chodź. Piaseczek rzucić? Ha. Nie? Masz dość. Słuchajcie, dzisiaj taka drobna pogadanka o tak y, banalnym niby sprzęcie jak kajak. Tak sobie siadłem na tym piachu, bo to akurat fajnie dzieciaki wybudowały sobie yy, zamek z piasku. No. Szukamy na Mazurach porządnego piasku. Niestety to wszędzie piach ma dużo glinki, ale zrobimy sobie ładną plażę. Obiecuję. Na pewno w Nowym Harszu będzie piękna, piaszczysta plaża z fajnym piaseczkiem. Yy, dobra, ale wróćmy do tego, co, żeby szybko i na temat. Yy, mamy tutaj na swoim terenie kajaki, które macie dostępne, jak przypływacie do nas, czy przyjeżdżacie na kemping, czy mieszkacie w domach. Macie kajaczki, które są jak gdyby, a pochwalę się, w cenie jak gdyby tego pobytu tutaj, że możecie sobie z nich korzystać, nie trzeba za nie dodatkowo dopłacać. Natomiast tak patrzymy i czasami staramy się wszystkim opowiedzieć, jak z tych kajaków korzystać. Są to takie troszkę inne kajaki, znaczy inne, no kajak jak kajak, po prostu nie wsiada się do niego tylko do środka, tylko siedzi się jak gdyby, tak jakby się na desce windsurfingowej siedzieli. Eee, bezpieczniejszy przez to jest o tyle, że nawet jak się wywrócicie czy spadniecie, to nie ma jak się nalać woda do środka, kajak się raczej nie wywróci do góry dnem, bo zawsze będzie po prostu stał tak jak zawsze, woda się wyleje otworami, które są po bokach. Ale gdzie tu widzimy jakieś drobniutkie dylematy? Pierwszy podstawowy dylemat to jest o, takie coś, to może ja wstanę, damy radę z tej piaskownicy, lubimy piaskownicę, to jest wiosło. Akurat to są wiosła nie takie totalnie proste, tylko e, jak gdyby są skręcone pióra pod kątem. Chodzi o to, żeby łatwiej się wiosłowało. I najprostsza rzecz, tak jak tłumaczymy grupom. Wiosło trzymamy tak, że jak je podniesiecie do góry, to macie mniej więcej na szerokość barków. Nie wiem, widać? Nie widać? Widać. Najpierw chwyt. Nie tam gdzieś tu, nie tam gdzieś tu, tylko po prostu. Akurat tu nawet widać, gdzie się zaczynają rączki. Szerokość barków, czy to będzie z dziecko, czy z dorosły, dokładnie w ten sposób. I tu się pojawia jeden problem. Tak jak trzymam teraz to wiosło, to zobaczcie, pióro jest, ma swoje wygięcie. Wiosłujemy zawsze do tyłu, więc to pióro powinno być, o tak. Nie wiem, czy to będzie widać. Tak wiosłujemy do tyłu i ten łuk zbiera nam całą wodę. Nie tak. Tak będzie opływało i będzie spływało, to wiosło będzie miało o wiele mniejszą skuteczność. Oczywiście też popłynie. Tylko pytanie, po co się męczyć? Tak, szerokość ramion. Taka podstawa. I wszyscy się pytają, po co jest ta gumeczka. Jak woda, jak podnosicie wiosło do góry, woda spływa po wiośle, trafia na tą gumkę i odpada. Jak gdyby nie leje wam się po rękach. Więc jak ta gumka tu jest, to dobrze, nie niszczymy, nie zrywamy, nie przesuwamy, niech ona sobie będzie. Jeszcze raz, szerokość ramion, piórko obrócone do tyłu, nie w ten sposób, tylko w ten sposób. Tego ustrojstwa nie dotykamy, niech sobie będzie, będziecie mieli przez to suche dłonie. Teraz tak, zaraz pójdziemy na wodę, ale jak wiosłujecie, Tak to naprawdę trudno wiosłować. Wyprostujcie te łapki i pociągnijcie, aż rączka się zegnie, tak? Druga ręka, hop, ciągniemy. Tu, ręce prosto. Nie rączki tu, bo tutaj tak trochę mówię, pięć minut pływania zaczyna być stresujące i nudne. Tak. Dobra, chodźmy do tego kajaczka. To będzie przy okazji moja wielka prośba, nie tylko do naszego sprzętu, ale do, do sprzętu w sumie każdej chyba wypożyczalni, która ma, używa czegoś takiego. Ten kajak akurat dzisiaj był używany. Jak widać, yy, no staramy się, żeby był czysty. Niestety jest w takim stanie, jakim jest, bo już nikomu nie jest potrzebny. Nie to, żeby się tu czepiał czy coś, tylko prosimy, czyśćmy po sobie sprzęt. Jakbyś mógł ująć z tamtej strony, na czym kajaki leżą. Te kajaki nie powinny w ogóle wypływać na brzeg. One są na stajakach, stamtąd je bierzemy, wypływamy i tam one wracają. To tak pokazowo u nas, nie? Teraz słuchajcie, to trochę takie moje rady. Jak gdyby zrobicie, jak będziecie chcieli. Natomiast wyobraźmy sobie, że bierzemy ten kajak, już taki brudny jaki jest, tam już trudno. Dziób tu co trzymam, tam z tyłu rufa. Przy okazji w żeglarstwie się przyda. I ktoś próbuje wsiąść. Dokładnie robi to, co ja w tej chwili. No i co? Jak będę szurał, to może się zsunę, więc moja prośba, jeszcze raz, wysiadamy. Kajaczek. Troszkę na wodę, troszkę. Nie musi być od razu na nie wiadomo jakiej głębokości, ale żeby pływał. Ten kajak siadamy sobie. Spokojnie, powoli usiąść. On się nie wywróci. I odpłynąć, po prostu powoli odpłynąć. Już nie wnikam, czy możemy po dnie szurać, trudno. Plastikowe wiosło u nas jest płyciutko, nie ma problemu. Szurajcie sobie po dnie. Jestem za. I jeszcze raz. Rączki, wiosełko i odpływamy. I powoli, proste ręce, proste ręce, proste ręce. Gdyby ja się odwrócę, żeby tu nie odpływać, nie dorabiać jakiejś mega teorii. Jak widzicie, jak wiosłuję do tyłu, już nie obracam tego wiosła, tak? Bo to jest tylko kawałeczek na obrócenie się. Proste rączki. I w ten sposób możemy sobie pływać godzinami i się nie spocić i nie zmęczyć. Dlaczego wam o tym mówię? Bo jak gdyby chcemy troszkę wrócić do tego, co było kiedyś. Kiedyś kajak był dość takim popularnym elementem tej układanki. Teraz gdzieś on powoli zanika. Nie wiem, nie widzę go w portach, widzę go tylko w paru wypożyczalniach. Wiadomo, są kurtynie, nie kurtynie, to są troszkę inne wyprawy. Ja mówię o takiej zabawce jak ta. Właśnie, o, no właśnie, o co chodzi w tym kajaku?
Przy okazji go opłuczę. Widzicie? Siedzimy tylko w takim zagłębieniu. Nie wsiadamy do środka, nie musimy się tam wbijać, nie musimy kombinować. Kajak po wywróceniu, wystarczy go odwrócić, nie ma nim dalej wody. To nie ma dalej wody, bo on ma tu takie otwory. Przez to jest po prostu bezpieczny. Co ja Wam mogę o tym powiedzieć? Tak jak w żeglarstwie. O sprzęt dbajmy, czyśćmy po użyciu, odstawiajmy na swoje miejsce. Jak widzicie, wszystko pływa. Wiosło pływa, kajak pływa. Myślę, że jak trzy razy obejrzycie sobie ten filmik, to wszystkiego się o kajaku dowie, dowiecie i e, zrozumiecie i tak naprawdę to jest koniec tej wiedzy. Natomiast jest jeden element układanki, który zostawiłem sobie na koniec. Jak widzicie, jestem blisko brzegu. Jestem w koszulce, jestem w spodenkach. Natomiast jak wy wypływacie gdzieś dalej, już wracam, poczekaj chwilę. Jest coś tak obowiązkowego i o tym my te, tutaj też o to prosimy, jak pływacie. Nałóżcie kapok. To nie chodzi o jakąś naszą fanaberię, to już nawet nie chodzi o przepisy, że one tego wymagają, to chodzi o wasze bezpieczeństwo. Jakakolwiek wywrotka, uderzenie się w głowę, nie wiem, uderzenie się wiosłem, siebie, kolegi, kogokolwiek, to jest chwila, nie, wie, nie wiemy, co się dzieje. To, to jest wasze zdrowie, to jest wasza jak gdyby odpowiedzialność za was i za wszystkich, z którymi jesteście. To samo się dotyczy jachtów, przerabiane na Mazurach już parę razy. Natomiast przy okazji, to jest kamizelka tak zwana asekuracyjna. Różni się to od kamizelki ratunkowej tak naprawdę troszkę rozkładem tu styropianu, to nie będę wnikał. Chodzi o ten kołnierz. Chodzi o tą zabaweczkę, która tutaj jest. Ja już gdzieś tam kiedyś wcześniej o tym wspominałem. To powinno, po tym jak wpadniecie do wody i stracicie niechcący przytomność, wiem, że drastyczny temat, ale warto czasami o nim powiedzieć, powinno was ułożyć w tak zwanej pozycji bezpiecznej. Czyli macie odchyloną głowę do tyłu, usta są nad wodą, oddychacie, nic się nie dzieje. Możecie przez chwilę dryfować, nic się nie będzie stało, nie będziecie mieli twarzy pod wodą. Wbrew pozorom mega istotne, bo chodzi o to, żeby się nie zachłysnąć wodą. No i już, a poza tym słuchajcie, korzystamy z kajaków, korzystamy ze sprzętu. Ja Was zapraszam do portu Nowy Harsz, żeby się tym pobawić. Mamy bardzo daleką płyciznę. Yy, przepraszamy żeglarzy za płyciznę, ale ona jest naprawdę fantastyczna, jeżeli chodzi o kajaki, jeżeli chodzi o zabawę w wodzie, jeżeli chodzi o to, żeby się tu po prostu potaplać i się tym cieszyć, więc jeszcze raz zapraszam. Przypominam o, o kapokach i coś tam się dowiedzieliście o kajaku, więc bawcie się dobrze na Mazurach. Na razie, hej!